Cześć, witam Was ponownie z kanału Karol w lesie. Niewiele odjechałem od tamtego miejsca, gdzie były maślaki i teraz są kolejne grzyby, co prawda już nie gąbkowe. One rosną do końca grudnia, od początku października albo od połowy. Są to gąski szare. Zaraz Wam je pokażę. Zobaczcie. Jedna jest tu bardzo duża, aż się przechyliła, ale te dwie tutaj są młode. Wykręcamy je sobie. Tak wygląda gąska szara. O. Tutaj mamy kolejną. O. Trochę już mają dni. Ta jest bardzo duża. Nawet jej nie biorę, bo się noga rozłazi. To ją tu zostawimy. Tak wyglądają te gąski. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa.